Paulina, gumy szoki mi zajebałaś, one są na streama, kurwa, oddawaj! Jak ktoś mnie nienawidzi, proszę napisać jeden na czacie. No, zero hejterów, zero. Paulina, daj te gumy szoki, kurwa, one są na streama, dlaczego je zajebałaś? Ty złodziejko, ty. Parczewa.
Wiesz, jaki dzisiaj jest dzień?
Dzień, kurwa.
Dzień dziewczyny.
Nie pierdul. Serio? Serio czy nie?
Jest napisane tak, poniedziałek 11 października. Dzisiaj.
Paulina! Pono! O kurwa, a gdzie jajecznica?
Nie trzeba, zobacz.
Ojej. Proszę, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Słonik na szczęście.
Dziewczyny! Kobiet jest w marcu.
Dziewczyny! Bo jesteś moją dziewczyną.
Wakaty dla mnie.
No mów do mikrofonu te wyrzuty.
No, co mi dałeś? Awanturę mi dzisiaj dałeś, a no co?
<laughs> Dobra, wypad, kurwa stąd. No bo to była awantura z okazji Dnia Kobiet, awantura o kasę.
Dzień dziewczyn.
Jeden chuj. Bo ty jesteś kobietą, a nie dziewczyną. Dobra, jest. Aha, postanowiłem, Aki, wiem, że będziesz przeciwko. Golę się na łyso.
Nie robisz tego.
Dlaczego?
Będziesz wyglądał jak ta emotka na czacie.
Co, masz zazdrość, że będę tak dobrze wyglądał?
Chujowo będziesz wyglądał.
Da, chujowo, ciekawe.
Nie masz czaszki pod to, żeby być łysym.
No to se też czaszkę rozpierdolę. Jak mój vlog?
Fajny. Sporo chyba było widzów.
190. 193 koła. Dobra, wszystko na zielono, to git. Wow, zarobiłem 700 zł na YouTubie.
Kurwa. A, to z wszystkich filmików, tak?
No, w ciągu ostatniego miesiąca. Chude byki też, chude byki to w ogóle mają w kurwę viewsów. Jebnęli kurwa jak z procy.
Ej, nie, proszę, właśnie chciałam ci powiedzieć jeszcze, proszę cię, nie dodawaj mnie na internet.
<laughs> Kurwa, Nitro musi się oduczyć tych okularów zjebanych nosić. On zawsze takie okulary zapierdoli, że to jest chuj.
Będziesz na internecie.
Dobra, i tak wiem, że tego nie zrobię.
Ale głosik.
No.
A wiesz, dlaczego będziesz na internecie?
<laughs>
Bo wszyscy.
Ale kurwa głosik!
Sandra, zostaniesz moją dziewczyną?
Boże.
<laughs>
Tak, to było moje marzenie, naprawdę.
Alessandra gra aktorska jak Hollywood. Albo Bollywood.
Jezu.
Nie przeprowadzam się z Japczanem, powiedział, żebym się odpierdolił w końcu od niego, dał mu żyć w spokoju i chuj.
<laughs>
I wypierdolił do Warszawy i tyle z tego było.
Nie, widzowie, to nieprawda jak coś. Ja bym bardzo chciał młodego i Damianka w Warszawie. Przecież to jest taka ekipa do nagrywania vlogów, w ogóle żeby coś robić, to fajnie było. Właśnie kurwa, jak gadaliśmy, to tak kurwa, smutno się myśli kurwa o chłopakach, że zostali. Tak szczerze, nie? Kurwa, to też xayoo z tą Warszawą wymyślił. Nie mógł wymyśleć jakiejś kurwa, tak jak i samu ma tą Środę Wielkopolską. Przecież tam za 500 zł tam każdego można byłoby przeprowadzić. Tylko jakąś Warszawę wymyślił. Drogo jak chuj, kurwa. Wszystko drogo. Ja kurwa wczoraj poszedłem na obiad, to... A chuj, no w chuj hajsu wszystko kosztuje. Ja od razu mówiłem, że się przeprowadzić gdzieś, gdzie jest tanio, bo i tak nam tylko kabel od internetu jest potrzebny. A on mówi, że o, bo ja vlogi chcę nagrywać. I co? Moje vlogi polegają na pójściu do Żabki, kurwa. To najwyżej bym poszedł, kurwa, do jakiegoś innego sklepu. No ale to prawda, że xayoo sam się nie chciał przeprowadzać. I temu Warszawa. Nie, akurat vlogi z ojcem by w chuj oddały, tylko że tata się pewnie wstydzi. Trochę. Internetów, nie? A nie chcę go zmuszać. Powiem tak, mój ojciec jest naturalnie śmieszny. I taki kokona w chuj. <laughs> A największą kokoną to był dziadek, jak pił alkohol. Ale już nie pije, to o Jezu! Z 15 lat? <laughs> To była dopiero kokona. Kurwa, 200 kasubów w tydzień.
Dzięki za 200 tysięcy subów! Ej! Działa!
Co z Instagramem kamerzysty?
Jakby co, to wróciłem. No.
A, to tyle?
Dawaj ten dom ARQUELA.
O, siema, nie spodziewałem się ciebie, ale skoro już jesteś, zapraszam.
<laughs>
Zapraszam do salonu z aneksem kuchennym.
Kurwa, szczerze? Wyjebanie wygląda ta chata.
Otóż to jest miejsce, w którym architekt spędził najwięcej czasu, gdzie była słynna rozmowa z moją mamą odnośnie architekta do lodówki.
Znaczy, wszystko oprócz lodówki pasuje.
Obraz patrona bogatych ludzi. Nie wiem.
Ja pierdolę mać. Skąd on to ma?
A jako że uderzamy w styl loftowo-industrialny.
<laughs> Co kurwa?
Że to bardzo dobrze pasują.
Dobra.
Jest tu mały chaos, ale jak u którego streamera nie...
Fajne.
Jakby nigdy. Ostatnie pomieszczenie, czyli pokój Hiszpana, mojego współlokatora.
Siema.
Oto i on.
Witam was wszystkich.
Ja wiedziałem! I się śmialiście. A ja wam mówiłem, że ARQUEL ma chłopaka, kurwa.
Dobra, no to tutaj mamy
No ale to nic złego oczywiście, nie?
No nic złego, tylko że się tyle ukrywał z tym. Ja co myślę o tym mieszkaniu? Dla mnie trochę za czarne takie. Za ciemne. Tak jak, kurwa, no nie, jak mieszkanie wampira, no. Tam ciemno w chuj, wszystko zasłonięte zasłonami. No takie, kurwa, nie bardzo. Dobra, ja tylko wejdę tu na 30 sekund, widzowie. Muszę jedną rzecz sprawdzić. Czy jest tu, kurwa, Hania?
Gadaliśmy w sumie o LoLu, że ona grała Evelyn.
Kurwa, to za kurwa debil z tej Jarisy.
Ktoś jest.
Pięcioosobowa.
Nie ma. Wyjebali ją. Nie, jest! Kurwa, dobra, do wyjebania jest ten program. Do wyjebania jest, jak oni Hanię zostawili na tyle czasu. Że jesteś cały mój, ja cała twoja. Przepraszam.
Siemanko, super rybka! Będzie... Nie, poważnie, poważnie.
Ty, to jest ta gra, co ja widziałem shota, że trzeba do morza uciec?
Wzięli go, wzięli mnie też, o! Nie, Logan! Ta rybka właśnie, ta rybka jest ruda, to jest Logan. <laughs> Spierdalam stąd, to zostajesz.
To fajne jest! XQC zajebał Rage Quit, bo nie dawał rady? Daj mi nazwę tej gry. Ja kurwa nie jestem. Już wam tłumaczyłem, że jestem lepszy od XQC pod każdym względem. Nie, no kurwa! Chyba trzeba przełożyć to granie. 72 zł, wytyfy. <laughs> Dobra, widzę, jest rzuta po 2 złote i zagram. Fanartów przegląd? Patrzcie, ładne. Kurwa, jak ja dobrze wyglądam. <laughs> Paris nie wygląda dobrze. Nitro dobrze wygląda. Gola, Boxdel. Co to kurwa jest? <laughs> Luki o, Luki Abuser. <laughs> Tu jakiś trójkąt jest liczony. <laughs> Ale kurwa ten dinozaur. Z długą szyjką. Nie, to xayoo. Znaczy wiem, że to kret, ale myślałem, że... Jakoś nie szczaiłem na początku, że to z tego. To fajne nawet na emotkę. No nie wiem, co to za fanart, kurwa, oto? Co to za fanart? I dlaczego on tu się znajduje? Uuu. <laughs> Luksajowski. No to fajne. Kalendarz z Lukim, widzowie. To w ogóle suchar wstawił. Nie wiem, skąd on to wziął. Fajne. O to w chuj. Ty kurwa, ale... No wyjebane. Nawet oczy Majka ma takie, jakie ma. Ja się cykam, że po śmierci wiecie, co jest, widzowie? Gówno.
O, aferki nowe.
A?
No i słuchajcie, chude byki, algorytm ich turbo kocha i wszystkie ich filmy wpadają na kartę na czasie, z czego bardzo gratuluję i super, fajnie to się ogląda, bo to jest naprawdę bardzo fajny kanał. No ich przyrosty widzów są mega, mega wielkie.
<laughs> W przyszłym roku bańka.
No i chłopaki w ten okres
Jabul dupy? Nie. To fajnie, że mają dużo. Rafon był taki smutny.
On teraz twojego ludzika będzie unikał w GTA.
To, że on mnie nawyzywał od źródełek, to chuj z tym.
No i co? Mega gratuluję, super, że Marcin wrócił na YouTube'a. No i samych sukcesów, bo kontencik jest naprawdę spoko i bardzo chillujowany z tego, co ja oglądam i rzeczywiście można się przy tym trochę pośmiać.
A to będzie w chuj oglądane, bo tam ani nie ma przekleństw, ani nic. To będzie miało viewsy. Dobra. Idziemy grać w rybkę. Ej! Nie, nie, nie! O! Tam jest morze! Nie, nie!
For petrol in days.
Nie!
What if another one blows up?
Dobra, liczcie, liczcie tedy.
Nie!
Look! A fish! Oh. We should take it home. We'll hide it in the loft so Mum and Dad don't find out.
<laughs> Ty! Ona mi się wbiła!
Come back!
Spierdalaj!
Hey!
Nara!
Please! Don't make me run!
Spierdalaj, bandyto! Jedź, kurwa, Nemo! Pierdol się!
Please, slow down a little.
Fifka to gówno S.
No kurwa, ta druga ryba jest jakaś przyjebana! Nie, mi starczy już chyba. Ej, na jaja mi pomidor skapło.
What's cool about this is how it just suddenly disappears.
Ej, pojebało ich, kurwa? Czy wszedłbym po takich schodach? Nie ma kurwa opcji, widzowie. Ja mam lęk wysokości. Na serio.
That's the end of this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon. Later.